Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj kolejna Kia CEED Kombi przygotowana do wydania. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację, obejrzyjmy ten samochód z bliska. Kia CEED Kombi 1.5 turbo, benzyna 160 koni z manualną skrzynią biegów, 253 Nm momentu obrotowego, wersja M z pakietem Smart w kolorze CASSA White. I to takie chyba jest moje optimum, jeśli chodzi o wyposażenie. Wersja M ma już dużo i ma tak naprawdę wszystko, co w samochodzie być powinno, bo wszystkie systemy bezpieczeństwa aktywnego, asystent pasa ruchu, hamowanie autonomiczne, kamerę cofania, duży wyświetlacz, CarPlay, Android Auto. W wersji z pakietem Smart za dopłatą 4000 zł zyskujemy przyciemniane szyby z tyłu. To fajne przy kombiaku, ten samochód wygląda zupełnie inaczej i na pewno zapewni komfort podróżowania dla pasażerów z tyłu, ale co najważniejsze, zyskujemy reflektory full LED, które zdecydowanie zmieniają odbiór tego samochodu. Fajnie kontrastują z lakierem białym. Tutaj światło przeciwmgielne LEDowe, tutaj światło mijania, światło drogowe, światła pozycyjne widzimy i kierunek, to wszystko w LEDzie. I to fajne. Dopłata za lakier, za pakiet Smart 4000 zł. Zyskujemy właśnie oświetlenie LED, przyciemniane szyby z tyłu, elektryczną regulację podparcia odcinka lędźwiowego u kierowcy. Ten pstryczek tutaj. Duży zakres. Plus manualną regulację wysokości u pasażera, również z elektryczną regulacją podparcia odcinka lędźwiowego. Ale zajrzyjmy, obejrzyjmy wnętrze. Wszystko wykończone na miękko. Tutaj akurat materiał. W wersjach wyższych wchodzi ekoskóra na boczki w wersji Business Line. L chyba też zresztą. Tutaj we wszystkich wersjach jest tak samo, czyli miękko. Pełna elektryka, regulacja jasności zegarów, wyświetlaczy, pierwszy poziom asystenta pasa ruchu, monitoring ciśnienia w oponach odbywa się w oparciu o czujniki z ABS-u. Tutaj jest wyłączenie systemów trakcji, automatyczne światła, wielofunkcyjna kierownica, drugi poziom asystenta pasa ruchu, tempomat, sterowanie radiem. Tak wyglądają zegary w wersji S, M, L i Business Line. W Business Line Plusie wchodzą cyfrowe zegary. Wyświetlacz 8 cali, kamera Android Auto, dwustrefowa klimatyzacja, skrzynia szóstka, dwa uchwyty na kubek, tradycyjny ręczny podłokietnik ze schowkiem. Podłokietnik w tej wersji nie jest przesuwany. W pełni materiałowa tapicerka. Tak wygląda. Zajrzyjmy do tyłu.
Miękko, wykończone materiałem, miękko, tu już twardo. Po bokach dwa isofiksy za zaślepką. Podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek, kanapa dzielona 40 na 60, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. Wlew paliwa otwieramy z zewnątrz przy otwartym samochodzie. No i co w kombiaku najważniejsze? Bagażnik. 625 litrów pojemności. Sporo schowków pod podłogą. Tutaj również. Tu pod spodem jest koło dojazdowe. To standard dla silnika 1.5, przy 1.6 wchodzi zestaw naprawczy. Jeszcze jeden taki schowek tutaj. Taki jeden z takich schowków właśnie, że coś tam wrzucisz i potem szukasz. Albo szukasz czegoś, co lata w bagażniku. To sprawdźcie w tym schowku. I takie po bokach. Zaczep na siatkę, dwa zaczepy na siatkę i gniazdo zasilania zapalniczka. Fajnie, bo roleta idzie w prowadnicy, więc nie ma problemu z celowaniem. Tutaj jest awaryjne otwieranie bagażnika. Jeśli akumulator by się rozładował albo ktoś by nas w tym bagażniku zamknął, wkładamy kluczyk, przesuwamy kamera. I z drugiej strony nakładki na progi plastikowe, wszystko wykończone materiałem, kieszenie w oparciach. Teraz lepiej widać to USB-C. Jeszcze szybki rzut na deskę z przodu. Wszystko pod ręką, wszystko tak jak być powinno. I fotel pasażera, manualna regulacja wysokości i elektryczna regulacja podparcia odcinka lędźwiowego to właśnie składowa pakietu Smart. Tu wyłączamy czołową poduszkę, wszystko ładnie wykończone, nitka, przeszycie, miękka deska, schowek, wszystko pod ręką. Reling dla wersji kombi to standard, czyli bez żadnego problemu zakładamy belki dachowe, poprzeczki, później box, czy co kto tam wozi. Nie ma żadnego problemu. Możemy zajrzeć za kierownicę. Kluczyk w wersji SM L Business Line, tradycyjny scyzoryk. Tak wygląda. Tutaj mamy zamknięcie, otwarcie, tudzież odblokowanie z centralnego zamka samego bagażnika. 1.5 turbo, 160 koni z manualem. Tam była informacja, to był ten system hamowania awaryjnego. Te kontrolki oczywiście po odpaleniu powinny wszystkie zgasnąć, no może poza kontrolką zapiętego pasa i hamulcem. Trochę komputera.
Trochę ustawień, wspomaganie kierowcy, systemy bezpieczeństwa, wyprzedzenie ostrzeżenia, głośność ostrzeżenia, ostrzeżenie wibracyjne, ostrzeżenie o braku uwagi, przednie układy bezpieczeństwa, czyli to są te hamowanie awaryjne i aktywny asystent pasa ruchu. Tu i tu jest asystent, czyli jedno i drugie może korygować tor jazdy czy hamować. Światła, czyli aktywacja kierunkowskazów, opóźnione wyłączenie, czyli światła z funkcją follow home, asystent świateł drogowych, czyli te światła też mogą być w auto. Udogodnienia, przebiegi międzyprzeglądowe, automatyczna tylna wycieraczka. Kamera, dynamiczne linie. Tą kamerę można sobie również włączyć w trakcie jazdy. Proszę bardzo, tym przyciskiem tutaj. Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary. Lusterko. Tutaj również. Wszystko pod ręką, wszystko tak jak być powinno. Kierownica skórzana. Android Auto, CarPlay w tej wersji są bezprzewodowe, dwustrefowa klima, USB-A pod CarPlaya, pod Android Auto, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. Sprawdź tylne siedzenia, czyli system informujący o możliwości pozostawienia pasażerów na tylnej kanapie. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. 1.5 turbo, 160 koni. Akumulator AGM, jak przy wszystkich samochodach z systemem start-stop. Wygłuszenie pod maską jest. Kia CEED Kombi 1.5 turbo, benzyna 160 koni z manualem, wersja wyposażenia M z pakietem Smart. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza na rok produkcji 2023 113 400 zł brutto. Jeśli ktoś chciałby taki samochód z automatem, dopłata plus 9000. Okres oczekiwania na Ceeda Kombi według ostatniego biuletynu do 4 miesięcy z dużą szansą, że będzie szybciej. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.